Witajcie ponownie.
Klikaliście, to jesteśmy.
Tak, klikaliście, klikaliście, więc postanowiliśmy jeszcze wrócić, a mamy kolejny fajny aparat, o którym chcemy Wam opowiedzieć parę słów i pokazać. To jest aparat Sony, tak, to nie da się ukryć, za chwilkę go pokażę, ale nie tak od razu.
Sony
Chociaż pewnie za moment już się wszyscy domyślicie, o jaki aparat chodzi. Ten aparat wiąże się, tak, wiąże się na przykład z tym aparatem. O.
RX2 albo RX100 Mark II.
Tak, nie no, to no właśnie RX100 Mark II nawet bym powiedział, tak, z tym aparatem się wiąże. Ten aparat wiąże się z tym aparatem, Krzysiek, pokażesz go, ten aparat, o.
Tak, to jest Minolta A200, też się trochę z tym wiąże.
Czekaj, musimy go pokazać blisko, bo tutaj tak daleko siedzicie, to ja wam pokażę z bliska.
Blisko. Nie każdy widział.
O, zobaczcie, jaki fajowy aparat. Ideowo niezwykle blisko do tego aparatu. I Piotruś, gdybyś pokazał jeszcze jeden aparat, z którym nam się strasznie wiąże. Legendarna maszyna, proszę Państwa. R1. Pierwszy R w ogóle, jaki się pojawił. Moja przygoda z Sony zaczęła się z R1 i Piotra przygoda z Sony zaczęła się razem z R1. Aparat strasznie fajny, z niewymiennym obiektywem. I te trzy aparaty nam się bardzo wiążą z aparatem, który dzisiaj jest głównym bohaterem naszego spotkania.
A bohaterem jest DSC RX10.
Wow, brawa, gdzie jest aplauz? O, Piotrek klaszcze. Bardzo dobrze, mamy aplauz. Tak, to jest aparat absolutnie niezwykły. Kolejny raz możemy powiedzieć o aparacie, że nie bardzo jest go do czego porównać. Trudno jest mu znaleźć jakiś odnośnik. Zobaczcie, jak świetnie wygląda.
Jaki ładny.
Tak, no tak.
Metalowy.
Jakie ma cechy? Najważniejsze, tak, jest ładny.
Metalowy. Ładny, metalowy, czarny.
No właśnie. I zobaczcie, ile ma seksownych kółeczek, a nawet gniazdo na mechaniczny, zwykły, oldschoolowy wężyk spustowy. Natomiast fakt faktem, tutaj Krzysiek tutaj rzucił, ten aparat kompaktowy ma obudowę wykonaną z magnezu. Jest to odlew, jest to aparat uszczelniany, bardzo porządnie wykonany, ale zacznijmy może po kolei, co najbardziej wyróżnia ten aparat. Krzysiek, zaczniemy od frontu, dobrze?
Obiektyw. Obiektyw Carl Zeiss 24-200, stałe światło 2.8. Z powłokami T-Star.
Oczywiście po przeliczeniu. To jest typowe dla Zeissa. Zakres bardzo wygodny, bardzo fajowy. No właśnie, słuchajcie, a propos obiektywu, niezwykle zaawansowana konstrukcja. Krzysiek, tu jest dużo soczewek i to dziwnych.
14 soczewek, w tym 7 asferycznych.
No właśnie, dużo soczewek asferycznych, w tym nawet jest soczewka Advanced Aspherical, tak, w skrócie AA.
Anonimowa, asferyczna.
Natomiast zobaczcie, tu mamy 24-200, stała jasność 2.8, a tutaj mamy tada, też taki zestawik, 24-70 2.8, bardzo fajny obiektyw.
Tadam. I 70-200 2.8.
Też bardzo fajny obiektyw na bardzo fajnym aparacie Alpha 99, tylko to jest takie, no ten zestawik duży.
Alfa 99. Fajny, fajny, trochę duży jest.
Fajny, ale spory. Tutaj mamy to w znacznie mniejszej obudowie zamknięte, chociaż uwaga, zrobię teraz ożywię tego potwora.
O, drgnął.
Więc oczywiście obiektyw nam tutaj troszeczkę wyjedzie, a teraz spowodujemy, żeby już na te 200 mm się pojawił. O, mamy w tym momencie 200 mm obiektyw 2.8.
Może pokaż w ten sposób.
O, zobaczcie, bo tu jest skala, tak, Krzysiek ma rację. Tutaj możemy zobaczyć skalę zooma.
Zwróćcie uwagę na pierścień przysłon na obiektywie.
Tak, to jest w ogóle czad. Byłem zaskoczony bardzo mile, że przysłona jest tam, gdzie zawsze była. Ona gdzieś tam zginęła po drodze w dziejach, ale ponownie pojawiła się na obiektywach, co jest miłą cechą tego aparatu. Więc mamy tutaj możliwość zoomowania tym pierścieniem. Możemy sobie zoomować również dźwigienką, tym suwaczkiem.
Dźwigienką.
Mamy tutaj również, już chyba powoli zacznę mówić, Krzysiek, że tradycyjnie dla wysokich modeli Sony, kółeczko korekty ekspozycji. Krótko mówiąc, jeżeli chodzi o budowę aparatu, to bliżej do lustrzanki niż do aparatu kompaktowego, choć w sumie nie jest to jakiś bardzo duży sprzęt. Zobaczcie tutaj z R1 porównanie, która miała obiektyw odpowiednik 24-120 mm.
I nie miała stałego światła.
No i nie miała z tego światła, tutaj mamy, tylko że oczywiście jak już przeszliśmy za obiektyw, to musimy wspomnieć o matrycy, a matryca jest tutaj jednocalowa i to jest to, co wiąże ten aparat z aparatem RX100 Mark II, ponieważ i w jednym, i w drugim aparacie jest matryca 1 cal, 20 milionów pikseli, wykonana w technologii Exmor R.
Większa matryca.
Więc krótko mówiąc, to jest jak inni mówią, matryca typu BSI, obiecuje bardzo dobre osiągi. Ok, słuchajcie, mamy obiektyw, mamy matrycę, mamy tutaj oczywiście jeszcze
Ruchomy ekran LCD.
odchylany ekran LCD. Mamy tutaj również bardzo popularne ostatnio rozwiązanie, jakim jest Wi-Fi i NFC, więc mając oczywiście ponownie bardzo ciekawy w ręku produkt grupy Sony Mobile Z1, wystarczy, że dotknę znacznika NFC, tak, pam, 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 ucieszyłem się, że się połączyłem, więc mamy to połączone i mogę mieć podgląd tutaj na smartfonie tego, co się dzieje z RX-em.
Zagrało nawet ładnie.
Mamy też, i to też zaczyna być powoli już tradycja, kolejny CyberShot z tym złączem. Mamy tutaj tak zwany multi-interface shoe, czyli złącze, pod które możemy podpinać różne rzeczy, na przykład lampę błyskową. Piotrek jest czujny, tak.
Mogę?
Jak ważka.
Tak, Piotrek jest czujny jak ważka albo jak inni mówią, jak kanarek na wystawie kotów. I już tutaj podszedł do nas z lampą, żebyśmy nie zapomnieli o tej lampie błyskowej. O, już ją tutaj wkliknęliśmy, więc w tej chwili to podniosę dumnie do góry, a co więcej, mogę ją nie mniej dumnie pochylić, ponieważ to jest bardzo ciekawe rozwiązanie tej lampy.
Podnieś ją dumnie do góry.
Można tutaj mocować wiele innych rzeczy, można mocować...
Nie powiedzieliśmy o jednej rzeczy, o wizjerze.
Co? A to zaraz dojdziemy. Nie? To jest tyle fajnych rzeczy w tym aparacie, że trudno tak od razu, tak wiesz, przejść do intymnego pożycia.
A właśnie.
No.
Dokładnie. <laughs>
Słuchajcie, wizjer też jest fantastyczną stroną tego aparatu. Ma ile?
Ponad prawie 1,5 miliona pikseli.
Prawie półtora, a tak dokładnie 1,44, tak?
Prawie półtora. Mniej więcej.
No nikt tego nie policzył, to jest za dużo, <laughs> więc nikt się nie pokusił.
Doszliśmy do miliona i nam się to pogubiło.
Słuchajcie, chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, która mnie tutaj bardzo mocno zaskoczyła.
A nawet urzekła.
Nie, ona mnie akurat nie urzekła, ale zaskoczyła tak.
Ekranik się nie urzekł?
Jest górny ekranik, zobaczcie. Tutaj mamy taki ekranik jak w wyższej klasy lustrzankach z informacją o wszystkich rzeczach, które się tutaj dzieją. Ten ekranik może być na taki seksowny, pomarańczowy kolor podświetlany. Fajna w sumie sprawa.
Śmieszne raczej.
Raczej śmieszna. Mamy również przycisk C, który jest programowalny, więc możemy z niego skorzystać, jeżeli chcemy tam przypisać jakąś funkcję, którą bardzo mocno lubimy. Gniazdo na karty jest również z boku, a nie od spodu, więc w wygodny sposób mamy do tego dostęp. Może jeszcze na koniec o tym, jak jest sterowany ten aparat. Mamy tutaj kółko sterujące do zmiany parametrów. Tutaj mamy przysłonę, o czym wcześniej wspominałem, tak?
Może klikać albo nie klikać.
A ty mnie zaskoczyłeś.
Teraz klika.
No teraz klika.
Przełącznik jest na dole.
Ale czat i może nie klikać?
Może nie klikać. Może podziałać płynnie.
Nie, no to...
W filmie filmowym na przykład.
Ale to fajowskie jest.
No super.
No słuchajcie, ja ten aparat od niedawna dopiero poznaję, więc tutaj Krzysiek mnie zaskakuje od czasu do czasu z jakimiś takimi pomysłami. Ależ myślę, że największą taką zaletą tego aparatu będzie zwyczajnie jakość obrazowania.
Gdyż, azalisz,
Trzymaj, Krzysiu, albo oddaj.
trzymam.
No dobrze, trzymaj.
Potrzymam, żeby nie zginął.
Słuchajcie, <clears throat> zrobiliśmy parę wydruków. O, proszę bardzo, czekaj. Jest taki wydruk. O, Piotrek odbierze. To jest dość duży wydruk i to jest ISO. Ja nie wiem, czy będzie widać. Może spróbujemy jednak. Uwaga, tada, zasłonię się. Coś widać?
Widać, widać.
Widać. To jest piękne zdjęcie wykonane RX-em 100 Mark II. I myślę, że RX10...
ISO 3200 dla tych, którzy nie widzieli.
Tak, ISO 3200 oczywiście tego na YouTubie nie zobaczycie, ale znakomita jakość obrazu i nawet na wyższym ISO, bo jest Exmor R. Mamy też duże szanse na robienie aż tak ostrych zdjęć. O, proszę bardzo, tutaj pokażę. To jest też zdjęcie, co prawda z RX-a 100 Mark II, ale to jest ta sama matryca.
Nie mieliśmy mniejszych odbitek.
A myślę, że obiektyw będzie tak samo dobry, więc znakomita rzecz. Puszczę to dalej w obieg.
W obieg.
Tak, Piotrek to chętnie przejmie.
Niech idzie w świat.
Słuchajcie, reasumując, zapowiada się naprawdę kawał porządnego aparatu.
A co z nagrywaniem filmów? Nic żeście nie wspomnieli.
O, fakt, nie powiedzieliśmy o nagrywaniu.
Nagrywa filmy.
Tak, ten aparat nagrywa filmy Full HD, jest opcja z...
Z dźwiękiem stereo oczywiście.
Nie no, to standard jest, no, nie ma o czym mówić.
Tak, u nas tak.
Ale ma 50p, ma 50p, pięknie, pięknie nagrywa filmy, bardzo chwalony za nagrywanie filmów był już jego poprzednik RX100 Mark II, ale to warto też wspomnieć, no czat.
I bezstopniowa przysłona do zmiany.
Ale zobaczcie tutaj jeszcze, jeszcze raz o tym złączu, ponieważ tu można podłączyć XLR adapter i wtedy możemy podłączać mikrofony ze złączem XLR profesjonalne, więc to świetne narzędzie do filmowania, do fotografowania, z bardzo dobrą matrycą, ze świetnym obiektywem, ze świetną budową.
O, o, o. Guziczek mówi tutaj.
No,
Może kliknę jeszcze klapką.
Tak, dobrze. Drodzy Państwo, dziękuję za uwagę. Jak będziecie klikać, to jeszcze raz nagramy coś.
No, zrobimy jakiś następny aparat a będzie wtedy potrzebny film. Dziękuję.